Każdy człowiek, który ma kontakt z prawdziwą religią, zderza się z kwestią prawa. I tutaj co kościół, to inna opinia. Dzisiaj powiemy sobie, czy w ogóle jakiekolwiek prawo obowiązuje zbawionych. Jeśli obowiązuje, to jakie prawo? Oraz przede wszystkim zastanowimy się, czy przestrzeganie prawa jest warunkiem zbawienia. Wielu mówi, że prawo zostało przybite do krzyża. Powołują się oni na ten werset.
Wymazał obciążający nas wykaz zawarty w przepisach, który był przeciwko nam, i usunął go z drogi, przybiwszy do krzyża.
Problem polega na tym, że nie ma tutaj mowy o żadnym prawie, a jedynie o jakimś wykazie, który był zawarty w przepisach. Więcej na ten temat mówię w odcinku Cienie Przyszłości oraz Jakie prawo zniósł Jezus. Linki jak zwykle umieszczę w opisie. Dzisiaj nie będziemy wchodzić w szczegóły, bo te są omówione w tych podlinkowanych odcinkach. Ale chciałbym, abyśmy ogólnie powiedzieli sobie o prawie. Zwróć uwagę na słowa wypowiedziane przez samego Zbawiciela.
Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie przeminie z prawa, aż wszystko się wypełni. Kto by więc złamał jedno z tych najmniejszych przykazań i uczyłby tak ludzi, będzie nazwany najmniejszym w Królestwie Niebieskim. A kto by je wypełniał i uczył, ten będzie nazwany wielkim w Królestwie Niebieskim. Mówię wam bowiem, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie obfitsza niż uczonych w piśmie i faryzeuszy, żadnym sposobem nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego.
Więc nie może być tak, że jakiekolwiek prawo zostało zmienione. Dalej po tych słowach Pan Jezus daje przykłady tego, o jakim prawie mówił. Wspomina przykładowo o niezabijaniu lub niecudzołożeniu i tak dalej. Odnosi się bezpośrednio do prawa, jakie my roboczo możemy sobie tak dla nas określić jako prawo związane z ludzką moralnością, prawo moralne. Dlatego wiemy, że na pewno kwestie moralne nadal obowiązują i są wiążące dla wszystkich chrześcijan. Wiemy to na podstawie nie ludzkich interpretacji, ale wyraźnego słowa samego Zbawiciela. Jak to się ma jednak do innych praw? Na przykład do praw powiązanych ze świątynią. Praw, które roboczo sobie możemy nazwać prawami ceremonialnymi. Czy one nadal obowiązują? Ten problem już został rozstrzygnięty na pierwszym Soborze Jerozolimskim. Zobacz.
Lecz niektórzy ze stronnictwa faryzeuszy, którzy uwierzyli, powstali i powiedzieli: trzeba ich obrzezać i nakazać, aby zachowywali prawo Mojżesza. Apostołowie i starsi zebrali się więc, aby rozstrzygnąć tę sprawę.
Uznał bowiem Duch Święty za słuszne. I my też. Nie nakładać na was żadnego ciężaru oprócz tego, co konieczne.
Taka była decyzja pierwszego Soboru Jerozolimskiego. Tutaj oczywiście dobrze by było przytoczyć cały rozdział 15 Dziejów Apostolskich, ale myślę, że każdy z was we własnym zakresie może sobie ten rozdział sam przeczytać, żeby zobaczyć, o co tam ogólnie chodziło. Czy ta decyzja była sprzeczna ze słowami Jezusa? Oczywiście, że nie. Jezus powiedział, że On przyszedł wypełnić prawo, a prawo, które my sobie roboczo nazwaliśmy ceremonialnym, jest proroctwem na przyszłość. Prawa świątynne wskazywały na przyjście Zbawiciela i Jezus wypełnił każdy szczegół, jaki był w tych proroczych prawach podany. Czyli niejako my wierzący w prawdziwego baranka, który gładzi grzech świata, wypełniamy to prawo, ponieważ w niego wierzymy. Dlatego właśnie w liście do Kolosan Paweł napisał:
Niech więc nikt was nie osądza z powodu jedzenia lub picia, co do święta, nowiu księżyca lub szabatów. Są to cienie rzeczy przyszłych, ciało zaś jest Chrystusa.
To są cienie rzeczy przyszłych, cienie przyszłości. Czyli te święta i różne dni odpocznienia były proroctwami na Jezusa. A teraz mamy rzeczywiste ciało Jezusa i nie potrzebujemy już symboli, aby się uczyć o Nim. Mamy Jego prawdziwą osobę. Tutaj dochodzi kwestia tego, co zrobić z cotygodniowym szabatem, czyli z odpocznieniem sobotnim. Nie jest to przecież przykazanie, które jest proroctwem na przyszłość. Nie jest ono powiązane ze służbą świątynną, więc nie jest prawem ceremonialnym. Jest ono częścią dekalogu, który jako w całości traktuje o kwestiach moralnych. Było przestrzegane przed grzechem, przez cały czas aż do Chrystusa oraz jest napisane, że będzie to prawo również obowiązywać na nowej ziemi, gdzie grzechu nie będzie. Więc czy obowiązuje również w tym krótkim wycinku czasu, jakim jest era chrześcijaństwa? Myślę, że list do Hebrajczyków tę sprawę rozstrzyga.
A zatem pozostaje odpoczynek szabatu dla ludu Bożego.
Ja wiem, że ten werset również wielu różnie interpretuje i w naszych czasach jest ogólnie bardzo dużo kontrowersji w kwestii tego jednego przykazania. Choć tej kontrowersji nie było aż do połowy II wieku naszej ery, bo wszyscy chrześcijanie zwyczajnie odpoczywali wtedy w sobotę. Jednak z uwagi na to, że w naszych czasach nie jest to takie oczywiste, nagrałem bardzo dużo filmów na ten temat i jak zwykle linki znajdziesz w opisie. Jak więc w tym wszystkim nie zwariować? Jedno prawo jakoś duchowo przestrzegamy, inne dosłownie. O co tutaj chodzi? To jest dość proste, pozwól, że ci wytłumaczę.
Prawo jest niezmienne, o czym Biblia uczy bardzo często. Jakie prawo jest niezmienne? Czy prawo dotyczące składania ofiar ze zwierząt było i jest niezmienne? Oczywiście, że nie. Zostało ono dodane jedynie z uwagi na grzech. Przecież tego prawa nie było przed grzechem. Dodatkowo tego prawa nie będzie na nowej ziemi. Jakie więc prawo było przed grzechem i będzie na nowej ziemi? Weźmy na przykład kradzież. Czy przed grzechem byłoby to złe, aby kogoś okraść? Oczywiście, że tak. Podobnie na nowej ziemi, gdyby się tam znalazł jakiś złodziej, to nie byłby to już raj. Tak samo ma się sprawa zabójstwa, cudzołóstwa, bluźnierstwa, kłamstwa i wszystkich innych moralnych przykazań. Tak można sobie to łatwo uporządkować w głowie. Zadaj sobie pytanie, czy prawo, o którym czytam, jest wieczne? Jeśli jest wieczne, to na pewno obowiązuje również teraz. Gdyby można było zmienić prawo, które roboczo nazwaliśmy sobie moralnym, to znaczyłoby to, że jak chrześcijanin robi komuś coś złego, to nie jest to grzechem. Że Bóg wcale do takiego zachowania nie ma obrzydzenia. Oczywiście tak nie jest, dlatego prawo nadal obowiązuje. Dobrze, tylko że obowiązuje w jakim sensie? Czy prawo może kogoś zbawić? Oczywiście, że nie. Prawo jedynie mówi nam, co jest dobre, a co złe. I tu jego rola się absolutnie kończy. Ono nas tylko o tym informuje. Ono nawet nie jest w stanie sprawić, żebyśmy my dobrze postępowali.
Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, i to nie jest z was, jest to dar Boga. Nie z uczynków, aby nikt się nie chlubił. Jesteśmy bowiem Jego dziełem, stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, które Bóg wcześniej przygotował, abyśmy w nich postępowali.
Zbawienie mamy jedynie z łaski. Zbawienie od łamania prawa mamy jedynie dzięki Jego przelanej krwi. To Jezus w tobie będzie działał, aby najpierw dać ci chęć czynienia tego prawa, a potem następnie da ci również skuteczne jego wykonanie. To jest Jego dzieło, ale musisz Mu całkowicie zaufać. 10 przykazań to jest 10 obietnic. Jeśli to opis, jest to opis charakteru Jezusa i Bóg chce dać ci to w darze.
I dam wam nowe serce i włożę nowego ducha do waszego wnętrza. Wyjmę serce kamienne z waszego ciała, a dam wam serce mięsiste. Włożę mego ducha do waszego wnętrza i sprawię, że będziecie chodzić według moich ustaw i będziecie przestrzegać moich sądów i wykonywać je.
To Bóg przez łaskę sprawi, że będziesz przestrzegać Jego prawa. Nie odrzucaj więc ani prawa, ani łaski. Jedno i drugie ma swoje miejsce.
Czy więc obalamy prawo przez wiarę? Nie daj Boże!
Przeciwnie, utwierdzamy prawo.
Utwierdź prawo, bo to właśnie prawo jest odbiciem Bożego charakteru. Jezus jest idealnym wypełnieniem tego prawa, więc jak chcesz być tak jak Jezus, a wierzę, że chcesz tego, to będziesz chciał żyć w zgodzie z prawem. Nie po to, aby sobie zaskarbić jakieś względy u Boga, albo aby zyskać sobie Jego miłość. On już dawno udowodnił to, że ciebie kocha, gdy oddał za ciebie swoje życie. Zanim jeszcze się urodziłeś. Wiedział przecież, że mnóstwo zła wyrządzisz w życiu, a mimo wszystko oddał życie za ciebie. Więc nie musisz jakoś sobie zaskarbiać Jego miłości. Jego przychylności nie musisz zdobywać posłuszeństwem. To nie tak działa. On ciebie miłuje mimo to. Skoro jednak mu wierzysz, skoro uważasz, że On jest mądrym Bogiem, że jest dobrym Bogiem i chce dla ciebie jak najlepiej, to będziesz robił tak, jak On ci radzi. Bo przecież to On jest Bogiem i On wie, co jest najlepsze dla ciebie. A On dał nam prawo, abyśmy mogli być wolni i żyć szczęśliwie, nie poddając się w jakąś niewolę grzechu. Dlatego nie odrzucajmy ani prawa, ani tym bardziej łaski. Subskrybuj i daj łapkę w górę. Śledź nas na Library, BitChute, Telegramie i Facebooku. Cześć!